Moi drodzy, witam Was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chcę opowiedzieć o ludziach, jakie zarabiają na wojnie na Ukrainie. To jest straszna tragedia, co teraz się dzieje. Tyle ludzi zostało bez swoich domów, bez swoich mieszkań i musieli wyjechać do innych krajów lub wyjechać na zachód Ukrainy. I jest tak, że w innych krajach bardzo dużo ludzi pomaga Ukraińcom. Też na przykład jak w Polsce. Dużo ludzi nawet za darmo udostępnili swoje mieszkanie dla uchodźców, żeby oni tam mieszkali i często we wszystkim pomagają, tak? A na Ukrainie bardzo dużo ludzi zarabiają na tej tragicznej sytuacji i wynajmują mieszkanie za kosmiczne ceny. W Lwowie nawet ceny już piszą na przykład na O L X nie w hrywniach, czyli ukraińskiej walucie, a już piszą w dolarach. Moja znajoma opowiadała, że chciała wyjechać do Lwowa, bo tam teraz jest bezpieczniejsza sytuacja niż w jej mieście na Ukrainie. Ale niestety nie mogła za takie wielkie pieniądze wynająć mieszkanie i dlatego postanowiła wyjechać do Unii, bo w Unii mieszkanie można wynająć taniej niż na Ukrainie. Taka teraz jest przerażająca sytuacja. Moi drodzy, a teraz chcę Wam pokazać, jakie ceny na mieszkanie na O L X-ie w miastach Ukrainy, w jakich jest bezpiecznie. Naprawdę te ceny mnie przerazili. Też tak samo w Warszawie. Ceny troszeczkę wzrosły od tego czasu, jak się zaczęła wojna na Ukrainie. Ale to przez to, że jakby dużo ludzi tak teraz szuka mieszkania. Ale nikt nie robi takich cen, jak teraz robią Ukraińcy na Ukrainie. To jest po prostu przerażające, jak ludzie w takiej ciężkiej sytuacji chcą zarobić na nieszczęściu innych ludzi. Moi drodzy, i takie ceny na O L X można zobaczyć w mieście Lwów. Zobaczcie na przykład takie mieszkanie. W nich nie ma jakiegoś, nie wiem, remontu za wszystkie pieniądze świata lub jakiegoś wyposażenia. To są zwykłe mieszkania. Niektóre mieszkania nawet, w niektórych mieszkaniach nawet nie był robiony remont jeszcze z, nie wiem, z czasów Związku Radzieckiego, ale ceny tak wysokie. I też pamiętam, jak moja mama jeszcze była na Ukrainie i szukałam dla mojej rodziny też jakiegoś transportu, żeby im pomóc, żeby zabrać ich z miasta Sumy i przewieźć do Polski.
I szukałam też często e, samochodów, jakie by na przykład mogli zabrać moją rodzinę do miasta Poltawa. To miasto się znajduje w dwustu kilometrach od miasta Sumy. I kiedy zaczęłam szukać też jakieś samochody lub busy takich prywatnych ludzi, jakie jakby wożą, tak, z tego miasta do miasta Poltawa. To za to, żeby przejechać dwieście kilometrów, ludzie chcieli za jedną osobę wziąć tysiąc osiemset złotych. Czyli jakby moja rodzina się składa z trzech osób i musiałabym oddać za to, żeby ich przewieźli do innego miasta po prostu, jakie jest dość blisko do miasta Sumy, musiałaby oddać sześć tysięcy złotych. I bardzo dużo ludzi na początku wojny, jak tylko to się zaczęło, bardzo dużo ludzi byli w panice i oddawali po prostu każde pieniądze, żeby tylko im pomogli i żeby ich ktoś wywiózł tam na zachód Ukrainy lub po prostu do innego miasta, z jakiego jeżdżą pociągi i można już dostać się do innych miast. To jest naprawdę przerażające, że w takiej sytuacji ludzie zarabiają na wojnie. Nie pomagają tak od serca, a tylko zarabiają. Ale dzięki Bogu udało mi się znaleźć też dla mojej rodziny pana, jaki za dość rozsądną cenę dowiózł ich do miasta Poltawa. Potem też z miasta Lwów szukałam dla mojej rodziny jakiegoś transportu, żeby oni dojechali do Polski. Wiedziałam o tym, że są jakby pociągi, jakie ewakuują uchodźców do Polski, ale tam była ogromna kolejka i po prostu mieliśmy taki strach, że może po prostu wszyscy się nie zmieszczą i wtedy zaczęłam na wszelki wypadek jeszcze szukać busów dla mojej rodziny. No i znalazłam parę ofert i tam w ogłoszeniu było napisano, że jakby bus jeździ codziennie, że mogą zabrać ludzi tam z takiego tam dworcu i z takiego miejsca, że cena jest, chyba to było półtora tysiąca hrywien. I potem jak napisałam do tego kierowcy, to dostałam taką odpowiedź, że tak, oczywiście oni jeżdżą prawie tam co dwie godziny, tylko żeby oni zabrali jakby ciebie tam czy twoją rodzinę, to musisz zrobić taką przedpłatę za każdą osobę. Przedpłata była chyba pięćdziesiąt złotych za jedną osobę. I od razu zrozumiałam, że to jest oszustwo, no bo to jest dziwne, jeżeli odjeżdżacie każde dwie godziny, no to przecież można podać punkt, z jakiego odjeżdżacie, tak, i my podjedziemy, zapłacimy wam i potem pojedziemy z wami. Ale od razu zrozumiałam, że to jest oszustwo i bardzo dużo takich sytuacji jest teraz na Ukrainie. Też na przykład pomoc, jaką zbierają dla Ukrainy, dla Ukraińców, to często tą pomoc sprzedają.
E, ostatnio moja przyjaciółka była na rynku w mieście Sumy i dzwoniła do mnie i pokazywała mi nawet na żywo, że ona przyszła na rynek i tam była taka duża ciężarówka, w jakiej sprzedawali takie różne niezbędne rzeczy dla, tam, dla, no dla, dla ludzi, tak? Czyli na przykład tam była szczoteczka do zębów, mała pasta, tam żel pod prysznic, jakieś takie niezbędne rzeczy, takie małe kosmetyczki. I ogólnie takie rzeczy zbierali też i w Polsce dla, dla ludzi. I ona mówiła, że widać tam nawet było na tych rzeczach napisano wszystko w innym języku. I mówi, że te rzeczy sprzedawali tam po chyba siedem złotych za taką paczkę, że niby to była promocja. A tak naprawdę takie rzeczy zbierają i muszą oddawać za darmo dla ludzi. Też na przykład moja rodzina prawie miesiąc była w mieście Sumy od tego, jak się zaczęła wojna i na przykład tylko jeden raz dla, dla nich jakby oni dostali jakąś pomoc, tak? To były jakieś takie produkty. I też dla ludzi, jakich były dzieci, to te ludzie dostali pampersy dla dzieci i jakieś takie dla dzieci w słoiczkach jedzenie. I to wszystko. Jeden raz. I też na przykład powstał nawet taki artykuł, dodam go tutaj. Tutaj na przykład napisane, jak zapobiec temu, jeżeli zobaczysz jakiś produkt tam, jaki właśnie sprzedają, a to jednak jest przeznaczone dla pomocy Ukraińcom, to żeby to zgłaszać. Ale niestety tego jest już dość dużo i w różnych miastach Ukrainy. Też na przykład zobaczyła u jednej pani, że ona już swoją pomoc po prostu podpisała, tutaj tak jak na zdjęciu, żeby na pewno te produkty, tak, ta, ta pomoc trafiła do ludzi, a nie na półki sklepu. Kochani, jeżeli będziecie pomagać ludziom, tak, jeżeli chcecie pomóc, jeżeli będziecie robić jakieś przelewy, to proszę też sprawdzać, gdzie wy przelewacie te pieniądze, czy ta osoba jest sprawdzona, bo jednak teraz jest dużo oszustw. I też na przykład, jeżeli pomagacie produktami, to najlepiej nawet podpisać na opakowaniu, że to jest dla pomocy, to nie jest na sprzedaż, żeby już nie mogli tego sprzedać, a tylko jakby pomóc, pomóc naprawdę ludziom. Ludzie podczas wojny pokazali swoją prawdziwą twarz, niektórzy. Bardzo dużo ludzi oczywiście na Ukrainie pomaga Ukraińcom. I też udostępnili im swoje domy, swoje mieszkania. Ktoś nawet udostępnił swoje jakby pokoje w swoich hotelach. Także bardzo dużo jest Ukraińców, jakie pomagają swoim rodakom, ale bardzo dużo jest jeszcze tych, kto oszukuje i zarabia na wojnie.
Chciałam pokazać to w tym filmiku, bo często też dostaję takie pytanie, dlaczego tak dużo Ukraińców teraz wyjeżdża do innych krajów, a nie zostają na przykład w tych miastach, gdzie jest spokój, na przykład w zachodniej części Ukrainy. I właśnie, moi drodzy, też przez to, przez to, że ceny aż tak wysokie i niestety, ale niektórych ludzi po prostu nie stać na to, żeby wynajmować mieszkanie na Ukrainie. Dziękuję wszystkim, kto obejrzał ten filmik do końca. Moi drodzy, zapraszam też do oglądania innych filmików na moim kanale i też proszę zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dziękuję, buziaczki i do zobaczenia już w następnych odcinkach. Pa, pa!